Hej, witam na kanale. Bezior po 500 km wspólnej jazdy. Całkiem dobrze się sprawuje. Niestety musiałem odkręcić nóżkę, bo klekocze na wybojach w lesie. Ogólnie jest wszystko super. Jeszcze kilka ujęć przede mną. No i myślę, że jeszcze kilka, kilka tysięcy kilometrów. Okolica jak widać. Jedziemy dalej w las. Jednym z mankamentów w rowerze była stukająca delikatnie w ramie bateria i sterownik. Poradziłem sobie z tym, owijając końcówkę baterii kilkoma warstwami taśmy izolacyjnej, takim jednym paskiem. Ona się troszeczkę usztywniła w ramie i przestała klekotać na wybojach. A podobnie ze sterownikiem po każdej stronie wsunąłem kawałek pianki takiej podobnej jak karimata, żeby mu ograniczyć klekotanie w ramie. Jest wszystko super. Trochę może słychać na wybojach, jak odbija tylna sprężyna, tylny, nie wiem, co to jest w zasadzie, to jest sprężyna olejowa i trochę też przedni, nie są to wysokich lotów podzespoły. Według producenta olejowo-sprężynowe, jeden i drugi. Ok, spisują się na razie dobrze, amortyzują w miarę fajnie, oprócz odgłosu odbijania. Pod którymś filmem był komentarz, że są tutaj hamulce Mechaniczne na linkę, ale jednak jest tu napisane wyraźnie olej mineralny stosować, więc raczej jednak są to hamulce, hamulce hydrauliczne. No cóż, myślę, że w tej cenie rower godny polecenia. Gabaryty bardzo przyjemne, 1,77 m długości. No, jedynie 27 kg wagi, sporo. Ale jak na jazdę z silnikiem 1000 watów, przy tych przełożeniach, które tutaj są, nie czuć tego ciężaru. A po lesie jeździ fajnie, po takich drogach jak tutaj. Jedynie jeszcze do zmiany pozostaje mi siodło, które jest odrobinkę za szerokie. Będę musiał znaleźć jakieś wygodne siodełko żelowe. I w zasadzie to jest wszystko. Podniosłem odrobinę kierownicę, jakieś 5 cm do góry, bo jednak ta, która przyszła z BMX-a, nie miała 10 cali, miała niecałe 8. Ale ogólnie jest ok. Kierownica została ze mną. Niestety nagrania z ręki z lasu musiałem usunąć z filmu, bo nic nie widać. Bardzo trzęsie.